Karol Nawrocki boi się debaty z Mentzenem.
Ale mówię o takiej debacie jeden na jeden dla wyborców prawicy, mówiąc trochę wprost.
Tak.
Czy lepszy jest Nawrocki, czy Mentzen?
Ja jestem gotowy debatować i dyskutować, panie redaktorze, z każdym, tylko musi być tego odpowiednia konwencja i myślę, że przed drugą turą taka konwencja będzie.
A przed pierwszą turą nie da rady?
Jestem gotowy rozmawiać z każdym, tylko nie, roz, nie rozumiem i nie wiem, o co pyta pan redaktor. Czemu taka, ta, czemu taka debata miałaby się odbywać?
O debatę jeden na jeden. Bo rywalizujecie dzisiaj o wyborcy prawicy, tak?
Ja przede wszystkim, e, e, przede wszystkim będę debatował z tym, kto będzie w finale wyścigu prezydenckiego, no i to jest chyba najważniejsze.
Sztab obywatelskiego kandydata PiSu odrzucił propozycję ze strony kandydata Konfederacji. Argumentowali to faktem, że na takiej debacie zyska tylko Trzaskowski. Moim zdaniem pieprzą głupoty i odwracają kota ogonem, a taka debata mogłaby mieć dużo sensu. Bo to byłoby starcie dwóch najważniejszych kandydatów prawicy, którzy teraz faktycznie prawie zrównali się w sondażach. Polacy dostaliby odpowiedź, kto bardziej zasługuje na drugą turę i walkę z Trzaskowskim. Obserwuj profil mój, czyli Polityka Siwego.